Bluza warsztatowa mojego projektu. A dlaczego mojego? Bo ma kilka elementów, na których bardzo mi zależało. Rękaw. Szerokość rękawa jest dla mnie bardzo istotna. Nie lubię, kiedy ręka mi się chowa, wpada do środka. Jest to po prostu niewygodne do pracy. Dlatego zdecydowałem się na zastosowanie dwóch rozmiarów. Rozmiar szerszy. W sytuacji, kiedy zakładam grubą rękawiczkę do pracy, chciałbym móc naciągnąć rękaw na rękawiczkę i swobodnie pracować. Ale kiedy nie mam grubych rękawiczek, mam na przykład tylko cieniutkie rękawiczki warsztatowe, wtedy zmieniam sobie ten rozstaw i mogę mieć ciasny rękaw, co powoduje, że zawsze będzie w tej pozycji i pracując nie włazi mi na dłoń i nie przeszkadza mi w pracy. Więc to jest bardzo fajne rozwiązanie. Kolejna ważna rzecz. Zapinanie na suwak. Jeden szybki ruch i bluza jest zapięta, ale jeżeli chcę ją zapiąć tylko na przykład na środku, żeby mieć swobodny dostęp do kieszeni, do jakichś elementów na spodniach, to za-, używam zatrzasków. Zatrzaski są zasłonięte, dzięki czemu metalowym zatrzaskiem nie porysujemy lakieru, pracując przy samochodzie. To też jest rozwiązanie, na którym bardzo mi zależało. Jednym z fajnych też rozwiązań są dwie duże kieszenie na piersi, zapinane na zatrzask, więc bardzo szybko je zapnę. Po drugie mają taką wypustkę, za którą mogę szybko je otworzyć. Duże dwie kieszenie zapinane na suwak. Wrzucam telefon, zamykam i wiem, że nie zgubię. Ciekawym rozwiązaniem w tej bluzie, na czym bardzo mi zależało, to są tak zwane kieszonki na długopis albo na latarkę inspekcyjną, wąską latarkę z zapięciem. Mamy tutaj taką kieszonkę i już możemy sobie umieścić element w tej kieszonce. Po drugiej stronie jest druga taka sama kieszonka i możemy wiedzieć, że zawsze mamy te elementy ze sobą. Wysoki, zapinany kołnierz, dzięki czemu jak muszę wyjść na dwór i przy brzydkiej pogodzie trochę popracować, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Zapinam się pod samą szyję i wiem, że jestem zdrowy i zabezpieczony. I zobaczcie dalej. Jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, to są duże kieszenie na plecach, a właściwie jedna taka wielka kieszeń, gdzie mogę wrzucić sobie kilka rzeczy, które chcę wziąć ze sobą, przeszkadzają mi, żeby były tutaj, a potrzebuję po nie sięgać do tyłu, więc mamy dwie naprawdę obszerne kieszenie na plecach. Jeszcze jedna rzecz. Trochę czuję się jak Lewandowski, mogąc zrobić coś takiego. Podkreślić, że to jest mój indywidualny projekt specjalnie dla Was.